Niektórzy martwią się o swoje miejsca pracy, o bezpieczeństwo, stabilność firm, a ja mam wiadomość o firmie, która jest bezpieczna, stabilna właśnie ze względu na charakter pracy, które wykonuje. To jest Infraport, y, oddział w Szczecinie, oddział w Świnoujściu i pracownicy naszej firmy obsługują infrastrukturę obu portów, szczecińskiego i świnoujskiego. I właśnie dlatego jest to bardzo bezpieczne, stabilne zatrudnienie, bo porty są traktowane przez rząd priorytetowo. I teraz jest możliwość zatrudnienia się u nas, jeżeli ktoś jest elektromonterem, ma doświadczenie jakieś w pracy z sieciami kablowymi, z urządzeniami o niskim napięciu, o średnim napięciu. Jeśli ma uprawnienia S E P do jednego kilowolta, no optymalnie byłoby do piętnastu kilowoltów, ale w razie czego będzie można uzupełnić. Mile też widziane by było prawo jazdy kategorii B, to takie osoby mogą znaleźć u nas w tej chwili zatrudnienia, umowa o pracę, wszelkie świadczenia rodzinne, jakie są przewidziane w kodeksie pracy i można w tej sprawie zajrzeć do nas na stronę internetową w zakładce kariera na stronie w w w kropka infraport łącznie pisane kropka p l, zadzwonić na numer dziewięćdziesiąt jeden czterysta trzydzieści osiemdziesiąt dwa pięćdziesiąt sześć. Można też przysłać maila biuro małpa infraport łącznie pisane kropka p l. Przypominam, elektromonterzy i do Szczecina, i do Świnoujścia, jakieś doświadczenia w pracy z sieciami kablowymi, z urządzeniami z niskimi napięciami i średnimi napięciami. Infraport. Jest tu bezpiecznie, dobra, sympatyczna atmosfera, y, fachowcy, z którymi warto razem życie zawodowe zaplanować.